No elo, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Raperzy kiedyś kontra dziś. Jak zmieniali się na przestrzeni lat? Jak duży progres został przez nich osiągnięty? Czy dzisiejsze traczki są lepsze, czy może jednak te wcześniejsze bardziej przypadają nam do gustu? To wszystko sprawdzimy dzisiaj. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków tego typu, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, ponadto subskrybujcie, bo jest to bardzo, ale to bardzo ważne. Ja nie przedłużam i lecimy. Emter i Pepe, Fałszywa odwaga. Ciekawe, czy odgadniecie, kto to jest. Cudowny bicior, piękny, niczym instrumental z utworu Krzysztofa Krawczyka. Jeżeli ktoś z was nie wie, co to za raper, to się wstydźcie. Nie, no ja też tego tracku nigdy nie słyszałem, tak szczerze.
Fa, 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 faszerują fałszem w nas, w nas wciskają pseudo odwagę. Ja patrzę na boki, widzę w narożnikach zamęt.
Moi drodzy, raper, którego właśnie w tym momencie usłyszeliście, wydał ostatni traczek, który nazywa się Benz Dealer. Czy wiecie, o kogo chodzi? Dokładnie tak.
Pachnę jak gazolina, leję Chanel na jej szyję.
Ja nie widzę różnicy. Bardzo podobne brzmienia. <laughs> Generalnie to, to samo flow. Identyczne traki, nie ma w ogóle zmiany. dziesięć lat? Nic się nie zmieniło praktycznie. trzynaście lat, bo tutaj trzy lata temu ktoś napisał, że dziesięć, czyli to trzynaście lat. A pamiętam, że był jeszcze kiedyś traczek, który miał teledysk. Tak, właśnie to jest on!
Na osi ćwiczę siebie, to droga Tao, spokój i chaos, ciągle mi mało.
O Jezus, też w te czasach się te full capy nosiły i bluzy takie szerokie.
Chcę uparcie, poczuć to bardziej niż bardziej. Trzymaj gardę, bo może nieprzyjemnie być, jak wierzysz na to w coś.
Quebo się dobrze zestarzał moim zdaniem. W sensie młody Quebo, młody Quebo, w sumie nie zrozumiesz tego. Nie no, generalnie uważam, że Jakub Gdy poczynił spory progres i to, to widać. Jezu, Krzysztof nawet tu jest.
Od momentu twych narodzin raczej nic nie stoi na przeszkodzie, aby
Ale to jest też kwestia tych czasów, nie? Tak się właśnie rapowało w tamtych czasach, więc mi się wydaje, że to było po prostu podążanie za aktualnym trendem. Dobra, idziemy dalej. Oj tak, ten utwór już kiedyś był. Robiliśmy kiedyś tego typu serię, pamiętam, i ten utwór się już pojawiał. Czy wiecie, co to za jedenastolatek?
Tekst, beats. Ha. Muza, Rudy. Ta. Super Gizbanga.
Ej, poproszę w montażu tak to wstawić, żeby nie było widać nazwy tytułu tego filmu i żebyście musieli odgadnąć. Ja wam to zostawię jeszcze przez chwilę.
Gdy raz zawołałem S G B. Ha. On od razu zjawił się. Od tamtej pory zawsze na moje zawołanie jest.
Maniera w głosie jest taka bardzo charakterystyczna i da się to rozpoznać. Da się to rozpoznać mianowicie, że jest to człowiek, który wykonuje ten utwór.
Ten diamenty jak Dodo, ten nadgarstek jak woda. W moich snach
Tak, moi drodzy, dokładnie. Jest to Borek dwa jeden jeden pięć, czyli innymi słowy Bedoes. Jak widać, pasja do muzyki trzymała się go już od najmłodszych lat. Przyznam się szczerze, że pierwszy numer, który ja posłuchałem Borysa, i to już mówiłem wiele razy na tym kanale, ale Bedoes, nie myśl o tym. To jest pierwszy numer, który ja usłyszałem. dwa tysiące czternasty rok. Byłeś tam wtedy?
Wash it through.
Piękny bicior. Klasyk.
Don't think about it too much, too much, too much, too much.
Tu masz Drake'a to było. Tutaj Borek brzmi już bardziej tak, jak w tym momencie brzmi.
Ale takie, które lubię, wiesz, twój głos to coś więcej niż te wymawianie słów. Jak szepczesz, to wiesz, że już jestem twój.
Don't think about it too
Piękne, masa wspomnień, naprawdę. To były czasy, kiedy jeszcze Spotify'a nie używałem totalnie, miałem M P trzy na telefonie i musiałem przez kartę S D zgrywać. Ziomek mi to zgrał i to, to było piękne. dwa tysiące czternasty rok. Idziemy dalej. A może teraz ten pan?
Bo w końcu tyle prawd, tu stąpam po ziemi twardo, jakbym miał szkielet z adamantium i zatrój to.
Prove me wrong, ale to brzmi bardzo podobnie. Sama osoba, więc wow, brzmi bardzo podobnie. Ale chodzi o to, że zmiana nie jest aż tak bardzo duża jak w przypadku chociażby Bedoesa z dwa tysiące czternastego lub Quebo tam z dwa tysiące trzynastego, a tu jest dwa tysiące jedenasty rok.
Napluj w to, narzuć swój pogląd, ja czuję się jak X-Men. I co ciśniesz? Zżerają ambicje, ich brak realizacji sprawi, że w toku tych wydarzeń zawiśniesz. Zastąp nienawiść i to, z czego pochodzi zawiść.
On już wtedy miał takie inne flow. No bo trzeba przyznać, że Guzior ma bardzo charakterystyczne flow. I tutaj już były zarysy tego, nie?
Olewam party i palę blueberry. Ona mi robi numery, a ja wtedy robię numery. Niech powie tej swojej kumpeli, co powie tej swojej
Zabić wady? Pracuję nad nimi, czy szanse dasz mi? Sztuka destrukcji jest prostsza niż sztuka kreacji.
Kojarzy mi się track z Młody M, nikt mi tego nie da, nikt mi tego nie zabierze.
Kto im dał prawo, żeby móc nas osądzić? Dosyć, spójrz mi w oczy, wiesz przecież nikt mi tego nie dał, nikt mi tego nie zabierze.
Ej, tego nie słyszałem nigdy. Co to za w tle adliby się?
Robię to jak Batman, wchodzę na górę, nie spadam. Nie brakuje Louis, nie Kleina. Muzyka w końcu mi fanta. Robię to jak Batman, jak się coś dzieje, to wkraczam.
Ej, brzmi jak pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent podziemia teraźniejszego.
Pamiętaj, zawsze wybaczam, ale mi zawsze też czas. Moja głowa jest mała i pusta.
I to ja także wysyłam podziemie, bo czasami trafiają się perełki. Dlatego powiedziałem, że pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent.
Chcesz powalczyć, to proszę się rusz.
Też już były takie zarysy widoczne. Niestety nie wiem, z którego to jest roku, bo to jest reupload.
Mała, no chodź, chodź, pokażę ci świat.
O, dzień dobry. No i ten słynny kanał, którego wy jeszcze nie widzicie.
Keep your guns, keep your cuffs, keep your laws off me, it's enough. All of your thoughts are just lost on me, so keep your monkey suits, keep your monkey.
A twoje polskie samo niebo lepsze. No i taka jest prawda. Co nie zmienia faktu, że łatwo skumać, kto to jest.
Tańczę polskie tango, nogi w błocie mam, bo Wisła to grząskie bagno. Narodowe barwy mamy jak Santa Claus.
To mi się wyświetliło na jakiejś grupie ostatnio. Jezu, piękne to jest.
Śpieszmy się, by wykorzystać młody czas.
Bo coraz mniej go mamy, a przybywa lat. Mało rozmów między nami, między nami. Coraz mniej się spotykamy, spotykamy. Wybierz numer, się odezwij, jeśli chwilę masz.
Adma? Nie, nie, nie. Rena? Nie, nie, nie. Wdowa? Nie, nie, nie. Moi drodzy, Young Leosia.
Jungle Girl, moje kwiaty z Kali, Amsterdamu i Hiszpanii.
Ej, jaki miałaby mindfuck, gdyby ktoś jej pokazał w tamtym okresie nagranie jakby Jungle Girl. Miałaby totalny mindfuck, nie? Że tyle tatuaży, kolorowe włosy, w ogóle brzmienie. Ale z tego co pamiętam, widziałem kilka nagrań jeszcze. I to nie jest tak, że Young Leosia jest tak totalnie z czapy, bo ona faktycznie działała gdzieś tam wcześniej i robiła muzę.
Zapraszamy Was na koncercik Domofonii, Klub Kapitol, dwudziestego maja, godzina dwudziesta druga.
Ej, w różowych włosach dużo lepiej. A jak o Young Leosi mówimy i w temacie internaziomali jesteśmy, to może kolejny pan. Na głowie noszę turban, tararararara.
Kurwa, na głowie mam swój turban i wciąż jestem szejkiem w kraju, gdzie nikt nie ma luzu, bęger, który głowę gniecie i fiolkę ze swym lekiem.
Chcę coś powiedzieć. Dla mnie Żabson w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a Żabson z dwa tysiące piętnastego szesnastego to zupełnie inni raperzy. Totalnie. To, co wam teraz pokażę, to jest świętość, nie? To jest najpiękniejszy okres w historii <laughs> polskiej muzyki.
Wśród tych suk jestem jak świeży diabeł. Nie rozumiem ich słów, jak od wieży Babel. Gonić sukces to ma obsesja jest. Do moich ziomów świat ślę telegram. Jestem bohaterem w tym mieście. Mam tylko szczere intencje. Ale to banał, do ciebie wpada tylko norek. Ale kanał.
Nie, naprawdę jest po prostu taka, że mam sentyment do tej muzyki, do tamtych czasów, dlatego tak mówię. I to wcale nie jest tak, że tamten rap był lepszy, a ten jest gorszy. Po prostu tamten był piękny. I z taką dygresją was zostawię. Polecam sprawdzić, bo zajebiste to było. No a jeżeli chodzi o dziś, to wiadomo.
Piję San Miguela sin glutena, jej imię to Consuela, pochodzi z Wenezuela, chce ode mnie Donatella, pyta się mnie o używki, wysyłam ją do Brazera, potem łapie mnie za łańcuch większy niż masz od rowera.
A w temacie utworów, które są piękne i nie są aż tak bardzo znane, no nie oszukujmy się, porównując zasięgi do aktualnych utworów, to na tej epce są one dużo mniejsze. Ale to nie jest ważne, ważne jest to, żebyście poznali, jeżeli jeszcze nie znacie, A$AP Rocky. <laughs> Nie, no nie.
Want your people, nigga swag. You ain't even gotta ask. What are those? What is that?
Nie no, nie o A$APa mi chodzi, chodzi mi o Matę, który nagrał na tym samym bicie.
Z Maka czy Subwaya, to chcę bad boya, nie bad baya.
Polecam w całości Fumar Mata, katowałem mocno.
Dzwoni papuga, mówi, że musi się udać.
O, nie znam.
Pamiętam, bratku, za czasów każdy sobie piątki bił, jointy po ukradku, fuj asfon też w tobie tkwi.
To jest, to jest Mongol czy to jest Oki?
Do czwartku są zasób, robiłem sobie szyld, kurz na tamtym ziarku kwitnę, wszedłem do gry.
Nie no, po, po manierze rozpoznajesz to Oki, ale po głosie?
Brat, to coś nie tak, a jebane klony wciąż kopią
Totalnie mnie nie rozpoznał, jeśli to kiedyś ktoś cokolwiek puścił. Nie, nie rozpoznałbym, nie ma szans. Ej, nie wiem, czy to nie był Mongo. Nie wiem, w którym momencie jest Oki. Ej, swoją drogą śmieszny to jest komentarz cichego wuja sprzed ośmiu lat, napisał, że zajebiste. Przewidział. Miałeś nosa, facet. <laughs> No, miał nosa. Alex Fix, miałem nosa. O, kolejny mój faworyt. Na tym samym kanale nawet, na którym dalej publikuję.
Kiedy palę, chcę być wyżej niż bym latał samolotem. Kiedy palę, wiesz, że nie ma nic, co chcę na po...
Ej, to jest Iggy z dwa tysiące szesnastego roku i brzmi identycznie, jakbyś posłuchał Iggy'ego z tego roku.
Mój skład poleciał w to, bo byłem kotem. I przez jakiś czas mój pokój
I to nie znaczy, że nie zrobił progresu, to znaczy, że po prostu już wtedy był na dobrym poziomie.
potem uh. Jak mam bongo shot za shotem, shot za shotem uh.
Ej, brzmi identycznie jak normalnie.
I milczę, nie uczestniczę w tym nigdzie. Skaczę do bitów w windzie, zbyt napowany w dziwce.
To wszystko na dzisiaj, jeżeli się podobało, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, subskrybujcie, do zobaczenia, cześć.